Hej, witaj na moim kanale Słodki Decor. Chcesz zobaczyć, jak można przy pomocy szablonów i lukru stworzyć wspaniałe dekoracje na pierniczkach? Jesteś w odpowiednim miejscu. W tym wideo pokażę Ci, jak przy pomocy szablonów i lukru stworzyć dekoracje na pierniczkach. Mam tutaj e, pierniczki w kolorze czarnym, w kolorze białym i kolor czerwony. I mam również szablony. Są to szablony od Kokino. I tutaj jest taki zestaw dla mężczyzny. Kolejny to jest również szklaneczka whisky. I na czerwone tło będzie taki wzór folkowy. Pokażę Ci, jak przy pomocy lukru i tych szablonów właśnie stworzyć sobie dekorację. Tło musimy mieć wylukrowane równiutko, na gładko, żeby łatwo nam było przenieść element, który jest w szablonie, żeby ładnie, równo wyglądał. To ciasteczko musi być równe. Jeżeli ono będzie pofałdowane, będzie miało gdzieś dziurki jakieś, gdzieś jakieś dołki, no to ten wzór dobrze nam się nie odbije. Także to jest bardzo ważna sprawa. Zaczniemy od tego. Przygotowujemy sobie, kładziemy sobie ciastko, wybieramy sobie mm, dokładnie, w jakim miejscu ma być ten wzór odbity. Ja to zrobię centralnie. Przykładamy sobie i teraz potrzebujemy do tego lukru. Lukier musi być dosyć gęsty. Zobacz, to nie jest taki rzadziutki lukier, tylko on jest dosyć gęsty. Tutaj mam szpatułkę i mam taką packę. Może to być również, jeżeli nie posiadasz czegoś takiego, może to być jakaś stara karta kredytowa, jakaś wizytówka z grubszego, z grubszego tworzywa. Tutaj w tej chwili nałożyłam trochę dużo tego lukru, więc ja sobie zdejmę, bo rysunek jest niewielki, więc nie ma potrzeby tak dużo nakładać. Nakładam sobie na tą packę lukier. Mogę to również zrobić przy pomocy tej szpatułki, szpachelki i przeciągnąć po całości, ale to Ci pokażę na kolejnym ciastku. Na pierwszym ciastku pokażę Ci, jak sobie dać radę przy pomocy takiej, mm, takiej większej plastikowej szpachli. Nakładamy sobie i teraz tak, musimy sobie przytrzymać ten szablon, żeby on nam się nie poruszył, żeby się nie przemieścił, żeby wzór był dokładnie w tym miejscu, w którym chcemy. Czyli nakładamy na ciastko, przytrzymujemy i teraz ten lukier, który mamy na tej więc większej szpachli, przeciągamy Po całości. I następnie kolejnym ruchem, bardziej trzymając ją w pionie, ściągamy nadmiar. Jeśli trzeba, poprawiamy to kilka razy. Nadmiar mamy ściągnięty i teraz jednym ruchem ściągamy szablon. I proszę bardzo, wzór pięknie się odbił, ładnie, równiutko z każdej strony. I to mamy pierwszy sposób. Drugi sposób pokażę Ci za pomocą szpachelki. Weźmiemy sobie teraz drugie ciastko, również patrzymy, w którym miejscu chcemy umieścić wzór. To jest ten wzór z narzędziami. Przykładamy go dokładnie, tak samo jak na poprzednim ciastku. Na szpatułkę, na szpachelkę, szpatułkę, jak wolisz, nakładamy odrobinę tego gęstego lukru. Przytrzymujemy oczywiście i przeciągamy, robimy to samo. Ale ja w tym momencie zabarwię sobie troszeczkę lukier, bo zobacz, mamy białe tło. Jak położę biały, nie będzie za bardzo widać, więc dodam odrobinę koloru do tego lukru. Lukier mam już zabarwiony, jest to taki turkusowy kolor. I przytrzymując, jak przy poprzednim ciastku, trzymam równo, żeby mi się szablon nie przesuwał, nakładam i ściągam. Nadmiar mamy zdjęty i jednym ruchem ściągamy szablon. I proszę bardzo, nasz wzór jest pięknie odbity. I mamy taki fajny zestawik dla mężczyzny. Oczywiście robiąc zestaw, fajnie by było zrobić go albo całego w czarnym kolorze, albo cały taki biało-turkusowy. Na tym ciasteczku, na czerwonym tle przygotujemy sobie wzór taki folkowy. To jest również szablon od Kokino. I tak samo przykładamy szablon. Tutaj skorzystam z tej większej packi. Nakładam sobie na nią. Ta packa to jest packa od szablony kulinarne. Tam również kupisz um, szablony i tam dostaniesz właśnie taką packę. I zobacz, mam nałożony lukier i teraz przytrzymuję, tak samo jak w poprzednich ciasteczkach.
Przeciągam, nakładam jednym ruchem. Zobacz, zabrakło mi, więc próbuję przeciągnąć. Jeżeli byłoby mało, to po prostu dokładam sobie na packę, ale rozciągłam i wystarczyło. Teraz lekko w pionie ściągam nadmiar i teraz jednym pociągnięciem ściągam szablon. I proszę bardzo, gotowy, piękny wzór. Tak wygląda odbity wzór przy pomocy szablonów i lukru na ciasteczku. Mam nadzieję, że zainspiruje Cię to do tworzenia swoich fajnych wzorów. Masz szeroki wachlarz, jeśli chodzi o szukanie szablonów, rodzajów szablonów, tego co jest na tym szablonie, więc masz duże pole do popisu, możesz wybierać co tylko chcesz. W tym odcinku użyłam szablonów od Kokino, packi od szablony kulinarne, szpachelek, lukru z mojego własnego przepisu, lukru bazowego. Do tego użyłam barwnika Colour Splash Jade. Dziękuję Ci bardzo. Zapraszam Cię do kolejnych filmów. A nie zapomnij o jakimś lajku i o subskrypcji. Liczę na Ciebie.